Dzisiaj bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców Wadowic, ale też sąsiednich gmin Tomice i Mucharz. Przekazujemy policji nowiutki pojazd Kia Sportage, który mam nadzieję, że będzie tutaj dobrze służył naszym mieszkańcom. Wkład własny, który tutaj jednostki samorządu terytorialnego przekazały, to osiem tysięcy gmina Tomice, dwa tysiące gmina Mucharz, a gmina Wadowice czterdzieści tysięcy złotych przekazała na zakup tego pojazdu, czyli łącznie pięćdziesiąt tysięcy z samorządów zostało przekazanych, asygnowanych dla konta Komendy Wojewódzkiej, dzięki którym udało się, tym środkom udało się zakupić ten pojazd. Reszta środków finansowych pochodziła z Komendy Głównej Policji. To pan komendant pewnie parę słów.
Dokładnie tak. Ja serdecznie dziękuję oczywiście za tą darowiznę, natomiast nie jest to na pewno dla Urzędu Gminy wydatek, a myślę inwestycja i ta inwestycja się szybko zwróci, bo to inwestycja w bezpieczeństwo. Taki samochód był potrzebny, bo to jest samochód z napędem na cztery koła. W naszej, w naszym powiecie, w naszych gminach tutaj jest mnóstwo takich miejsc, gdzie dojazd jest dość utrudniony, zwłaszcza w zimie, więc ten samochód na pewno tam wykorzystamy. Serdecznie dziękuję za to, że, że gminy rokrocznie myślą o wsparciu policji i tak jak mówiłem, inwestycja w bezpieczeństwo jest bardzo istotna i cieszę się, że wszystkie samorządy o tym pamiętają i o tym wiedzą.
Gmina Mucharz, mieszkańcy gminy Mucharz zawsze w miarę własnych możliwości wspierają policję. I też się cieszymy, że macie nowy samochód. To wszystko.
Powiat jest powiatem bezpiecznym i myślę, że tak pozostanie.
To dodam tylko też, że ta formuła partnerstwa, która też była od samego początku forsowana, że jak najbardziej komenda po swojej stronie zapewniła część finansowania, a my tutaj w miarę posiadali możliwości środków finansowych proporcjonalnie do liczby mieszkańców, na kogo na ile było stać, tak dołożyliśmy się. Ważny jest gest, bo to też to zbudowało, to nie była kwestia wysokości kwoty, tylko że w trzech udało nam się wziąć taką formę partnerstwa, założyć i cieszę się też, że w sąsiedniej gminy, czyli Wandrychów Wieprz, podobnym śladem poszły za nami. I to partnerstwo się sprawdza tak samo przy karetkach dla Z O Z U Wadowickiego, tak samo tutaj dla policji. Dla nas to, co pan komendant powiedział, wydatek może i niewielki, ale radość będzie. A to jest też, myślę, ukoronowanie w przypadku moim przypadku ciężkiej pracy moich dzielnicowych. Z tego miejsca za bardzo serdecznie dziękuję panu komendantowi, że takich dzielnicowych mam i życzyłbym wszystkim wam takich, których ja posiadam.
Gmina Wadowice ma, cieszy się bardzo dobrą współpracą z tymi sąsiednimi gminami. Naszą największą inwestycją chociażby z Tomicami, o czym też wiele osób nie, może nie, nie wspomina, jest budowa wspólna e, kolejnej kwatery cmentarza komunalnego w Wadowicach, na którą dziesięć procent na długie lata to e, zaspokoi potrzeby tych dwóch, naszych dwóch gmin.
Która nas wiąże na, na długie lata nas będzie wiązać.
znaczy Tomic i Wadowic, miejscowości Tomice i Wadowice. I tutaj dziesięć procent tej kwoty, tej dużej inwestycji pochodzi też z budżetu gminy Tomice, więc tutaj realizujemy. To nie jest pierwsza inwestycja, którą realizujemy wspólnie.
To już tak poza, ale też o partnerstwie naszym trzech gmin, bo jesteśmy w takim szczególnym miejscu Weloskawa w tej chwili,
Witanowice.
Welos.
które też w tej chwili będziemy
A, Wenuska.
Sobie pomyślałam.
w partnerstwie trzech gmin realizować wspólnie z Zarządem Województwa Małopolskiego, e, samorządem Województwa Małopolskiego, no ale to jak po podpisaniu porozumienia myślę, że coś więcej wtedy Wam powiemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Pokażę samochód.
Dziennikarze obejrzeli, teraz proszę. Tak?